Hejka, witajcie, nazywam się Karina i dzisiaj przychodzę do Was, żeby pogadać sobie troszkę o rynku wydawniczym, o nowościach, o tym, co ostatnio jest wydawane i też o jakichś zapowiedziach książkowych, więc jeśli lubicie takie tematy, no to zapraszam do oglądania. Jeśli ktoś tak jak ja zrobił ostatnio spacerek do księgarni i zobaczył, jakie tam książki są na półkach nowe, no to z pewnością zobaczyliście nowe wydanie Kosiarzy, o którym Wam jakiś czas temu wspominałam, że ma wyjść. I ja też tam przerwałam Wam na TikToku, że już nie wiem, jaką, jakie wydanie Kosiarzy mam zbierać i tak dalej. To wydanie trochę na żywo mnie rozczarowało. Oj, no niestety powiem Wam, że tak. Wizualizacja była fenomenalna, ale kiedy tak zobaczyłam to wydanie na żywo, to jakoś ta cała chęć do kupna tej książki wyleciała z mojego ciała. I nie wiem, nie wiem szczerze <laughs> mówiąc, i chyba dochodzę do wniosku, że teraz jest mi obojętne, w jakiej wersji będę mieć te książki, albo też nawet myślałam nad tym, czy nie wypożyczyć sobie kolejnego tomu z biblioteki, no bo powiem Wam, że im dłużej mija od przeczytania Kosiarzy, tym mniej myślę o tej książce i nie zrobiła ona na mnie takiego wrażenia jednak jak Podzieleni i chyba nie czuję aż takiej potrzeby, żeby wydawać tyle kasy na te najnowsze wydania. No tak szczerze Wam przyznam i dochodzę do wniosku, że nie do końca podobają mi się te barwione brzegi w tych książkach. Zdecydowanie bardziej wolałabym chyba zwykłe brzegi w tych wydaniach, tych najnowszych i myślę, że wtedy one były chyba moimi ulubionymi, ale te barwione brzegi do mnie nie przemawiają. Ja mam taki swój specyficzny rodzaj barwionych brzegów, które lubię, a te książki nie wpisują się w ten właśnie wygląd. Jeśli chodzi o inne książki, to powiem Wam, że też byłam zainteresowana książką Rycerz i ćma. To jest książka od autorki, która napisała Okno skąpane w mroku. I ja właśnie z Oknem skąpanym w mroku miałam bardzo taką specyficzną relację. Nie wiem, czy ktoś z Was to pamięta. Dlatego, że pierwszy tom bardzo mi się podobał, byłam mega pozytywnie nim zaskoczona. Klimat tej książki, pomysł na książkę, przede wszystkim motyw magiczny, który tam był z kartami. Kochałam, uwielbiałam, byłam zakochana. Aż do momentu, kiedy sięgnęłam po drugą część, która była dla mnie rozczarowaniem. Takim wielkim, jednym z największych rozczarowań, jakie przeczytałam w ostatnich latach. No i jakoś ta miłość do tej serii i do autorki umarła, ale właśnie widziałam mniej więcej wizualizację, jak ma wyglądać zwykły tom, jak ma wyglądać to wydanie specjalne. Ja Wam też tutaj gdzieś z boku powstawiam te wszystkie książki, żebyście wiedzieli, o czym mówię. No i tutaj Rycerz i ćma, przepiękne, przepiękne wydanie specjalne. No nie da się nie zakochać, wygląda to niesamowicie, ale okazuje się, że ta książka na razie zbiera takie niezbyt pochlebne opinie.
I mnie to trochę odstraszyło. Mam tą książkę pobraną na czytniku, ja tutaj akurat się powstrzymałam przez to, że pamiętałam moje przeboje wcześniejsze z tą autorką, że może być super, ale może też być średnio, więc nie miałam takiego parcia na to, żeby kupować te książki, więc całe szczęście. Być może sięgnę po tą książkę na czytniku, jeśli nie, no to, no to nie, dlatego że nie wiem, czy te opinie mnie na tyle nie odstraszą, że z nich zrezygnuję. Natomiast no, trzeba przyznać, że te wydanie specjalne jest niesamowite. Dajcie znać, co myślicie o nim, ale dla mnie jest przepiękne. Przepiękne. Jest taka książka, którą po prostu muszę, muszę to wspomnieć w tym filmiku.
Cudowne.
Jeśli już mówimy o jakichś nowościach, to słuchajcie, Weronika Roth wydaje nową książkę. I powiem Wam, że raczej przeszłabym obok tego obojętnie, bo ja poza Niezgodną nie mam jakiejś wielkiej miłości do tej autorki. Raczej mam taką średnią relację z tą autorką, ale po prostu gdzieś ten mój sentyment z tych lat, kiedy byłam dzieciakiem i kochałam Niezgodną, pozostał. Nie przejmowałabym się tą premierą, ale słuchajcie, tutaj mamy podobno mieć motyw kultury słowiańskiej i poza motywem kultury słowiańskiej wydawnictwo Vesper, które właśnie wydaje tę książkę w czerwcu, wspomniało, że uwaga, ta książka ma mieć jakieś polskie akcenty. Mam nadzieję, że faktycznie tak będzie i że to nie jest jakiś taki, wiecie, clickbait ze strony wydawnictwa, bo się pogniewamy i będzie niefajnie. I do tego też wydawnictwo napisało na swoim Instagramie, że ta książka będzie jakaś taka unikatowa, jeśli chodzi dla nas, dla Polaków, bo na zachodzie ona będzie miała trochę uboższe wydanie, a my w Polsce dostaniemy barwione brzegi, jakieś specjalne ilustracje, że w ogóle to jest takie dopracowane. Jestem ciekawa, jestem bardzo ciekawa opinii ludzi i czy ta książka będzie warta całej tej uwagi. Miałam taką myśl, czy ją kupić, czy nie. Zobaczymy, nie wiem, jeszcze nie zdecydowałam, ale taka myśl przeszła mi przez głowę i jestem bardzo ciekawa, jaki będzie odzew ogólnie społeczności książkowej. Uciekam delikatnie przed słońcem z okna, ale chyba się nie da, bo taka godzina, że jak będą jakieś prześwity tutaj na moich włosach, no to słoneczko daje o sobie znać. I słuchajcie, też od tego samego wydawnictwa, a jeszcze jedna rzecz miałam dokończyć, to powiem Wam, że sprawdziłam informację. Ta książka ma około dwieście stron, więc będzie bardzo cienka. No i dodatkowo jej cena teraz wynosi trzydzieści sześć złotych, to jest jakaś promocja, a normalnie ma kosztować około sześćdziesiąt złotych. Więc jeśli chcecie ją kupować, to radziłabym kupować ją jak najszybciej. No jeśli już nie ma tej promocji, no to wybaczcie, ale tak. Jeśli chodzi właśnie o wydawnictwo Vesper, ostatnio była bardzo, bardzo, bardzo głośna premiera, to w sumie było wznowienie Książki, o którą upominała się duża część gdzieś tam ogólnie społeczności książkowej. Oczywiście mówię tu o Illuminae Jaya Kristoffa i Amie Kaufman. To jest książka niezwykła na swój sposób, dlatego że to nie jest książka, która jest napisana tak zwyczajnie. Ona się składa na przykład z jakichś różnych raportów, zdjęć, jakichś dziwnych wyrywków tekstu. To nie jest taka książka jednolita, dlatego jest ona dość specyficzna, jest o niej głośno, bo to jest właśnie takie science fiction w nietypowej formie. I powiem Wam, że ja pamiętam ten szum tą książką, kiedy po raz pierwszy się ukazała na naszym rynku. Naprawdę było wtedy bardzo głośno o tej książce, wszyscy ją czytali, się nad nią zachwycali. Ja chyba ze względu na to, że ta książka wtedy, nie wiem czy była droga, nie pamiętam już, ale chyba tak. Pamiętam, że nie do końca interesował mnie temat science fiction, nie czułam tego, dlatego nie przeczytałam tej książki. No i powiem Wam, że teraz bardzo też byłam ciekawa, ale na razie dla mnie takim odstraszaczem od tej książki jest jej cena. Ta książka, patrzyłam przed chwilą, na Empiku kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych. Cena z okładki tej książki to jest sto dwadzieścia złotych, więc to jest naprawdę bardzo duża suma pieniędzy. Ja wiem, że ona jest wydana ciekawie, intrygująco i tak dalej, ale nadal jest to bardzo wysoka kwota. I wiecie, też kolejne tomy, bo ta książka ma łącznie, jeśli się teraz nie pomylę, trzy tomy, więc no łącznie, wiecie, z okładki na te trzy książki wyszłoby trzysta sześćdziesiąt złotych, więc to jest bardzo dużo pieniędzy i to jest taki mój odstraszacz od tej książki. Bardzo żałuję, że wydawnictwo nie zrobiło czegoś takiego, że jest taka mega uboga wersja tego, tej książki, ma miękką okładkę, bez żadnych skrzydełek i ten tekst jest tak, wiecie, byle jak zrobiony, żeby po prostu zbić tą cenę i przeciętna osoba, która nie potrzebuje tego wydania, wiecie, takiego ładnego, żeby mogła to przeczytać. Nie wiem, czy jest e-book, muszę się doedukować, może skuszę się na e-book, który będzie tańszy, bo jak mówię, no tutaj na razie jestem odstraszona tą ceną, nie wiem, czy chcę wydawać na jedną książkę tyle pieniędzy, raczej wolałabym chyba parę książek w tej cenie. Ale teraz, słuchajcie, przychodzę do Was z książką, na którą jestem niesamowicie podekscytowana.
Cenie.
Ta książka będzie mieć premierę na początku czerwca. I to jest książka od Neila Shustermana, All Better Now. Jestem tak podekscytowana tym tytułem. Ja też pamiętam, jak jakiś czas temu na stronie wydawnictwa była do wyboru taka ankieta i można było tam głosować, czy tą okładkę książki chcecie, czy tą drugą. Wygrała okładka, na którą ja nie głosowałam, Ale końcowo myślę, że całkiem ładnie wygląda ta książka. I to jest, y, słuchajcie, taka wizja świata, w której jest wirus. No i ten wirus atakuje ludzi. E, ludzie tam mają gorączkę i tak dalej. I kiedy już przechodzą tego wirusa, to się okazuje, że ci ludzie stracili wszystkie takie jakby negatywne emocje, jakieś negatywne doświadczenia. Wiecie, ktoś miał depresję, po tym wirusie już nie ma tej depresji. Ludzie są przeszczęśliwi, żyją cudownie. No i tutaj się dzieje coś takiego, że części społeczeństwa to nie odpowiada, no bo jak to ktoś jest tak szczęśliwy, to, to, to jest nienormalne, to jest niebezpieczne. No i właśnie powstaje taka narracja, że wiecie, to jest niebezpieczne, że powinniśmy to jakoś powstrzymać. No i tutaj właśnie jest taka walka z tym i to brzmi fenomenalnie. Ja bardzo, bardzo, bardzo chcę to przeczyta-, przeczytać. Powiem Wam, że na razie dla mnie to jest o wiele bardziej zachęcające do przeczytania niż sięganie po kolejny tom Kosiarzy albo Podzielonych, bo, bo ta nowa wizja świata jest dla mnie tak fascynująca, że chcę już ją przeczytać, a czuję, że Neal Shusterman mógł tu zrobić świetną robotę, więc jestem bardzo podekscytowana. Na razie wstrzymuję się z kupnem tej ksią-, tej książki, bo jej cena jest dość, dość wysoka, z okładki cena wynosi, słuchajcie, siedemdziesiąt złotych. Widziałam, że na Empiku teraz ta książka kosztowała sześćdziesiąt pięć złotych, więc ja poczekam jeszcze troszkę, y, aż cena tej książki lekko spadnie, no i wtedy chyba sobie ją zakupię, bo naprawdę jestem mega zainteresowana. Ten opis jest tak dobry, że wydaje mi się, że naprawdę mogę się przy tym świetnie bawić. I z tego, co się orientuję, ta książka chyba już była dostępna na targach książki w Warszawie. Ja akurat na tych targach nie byłam, jak ktoś był, to możecie potwierdzić, więc szykuje się taka super premiera od właśnie Neala Shustermana. Powiem Wam, że też widziałam, że Harry Potter ma teraz znowu jeszcze raz takie wydania w tych okładkach klasycznych, tych takich pierwszych okładkach. Yy, no w sumie spoko, ale czy to było jakoś potrzebne? Nie wiem. I powiem Wam, że bardzo podchodziłam sceptycznie do tego, że o, znowu te wydanie powraca. W sensie, że no bez większych emocji, a dopiero teraz zobaczyłam przez przypadek, że te wydanie ma takie łączone brzegi, e, grzbiety. E, I jeśli postawicie te wszystkie książki, tak jak na przykład ja tutaj mam Harry'ego Pottera obok siebie, to powstaje wam taki obrazek i na tym obrazku będzie smok. Więc kiedy zobaczyłam te grzbiety, stwierdziłam, okej, dobra, to jednak wygląda super, więc wstawiłam to zdjęcie, żebyście też to zobaczyli. I teraz jednak to ma trochę większy sens, że faktycznie jest jakiś taki smaczek dodany w tym wydaniu i no wygląda to bardzo fajnie. Więc jednak zwracam honor, bo myślałam, że to będzie takie, wiecie, średniawka.
Jeśli też chodzi o takie dość ciekawe wydania, no to wracają kolejne piękne wydania klasyków. Tych pięknych wydań klasyków ja mam wrażenie, że są co chwila. Ja myślę, że okej, to jest najładniejsze wydanie, kupię sobie je, a za chwilę wychodzi kolejne i kolejne i coraz piękniejsze. I tutaj wyszło takie wydanie różnych w sumie książek, bo i widziałam jakieś y, dziwne losy Jane Eyre, i widziałam Małe kobietki, y, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella, czy też Lalkę, więc tutaj jest miszmasz. I te wszystkie książki są zrobione z takim przepychem, przytupem. Y, oczywiście możecie sobie oglądać zdjęcia, jak tutaj mówię, jak to wygląda, więc naprawdę te wydania są takie dopieszczone i najbardziej podobają mi się chyba Małe kobietki, bo to jest takie coś, co do mnie przemawia. Jeśli chodzi o rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, to chyba nie do końca mi jakoś to pasuje do, do treści tej książki, do okładki. No te małe kobietki, ale te małe kobietki są prześliczne, lalka też jest dość ładna, więc yy, tak, powiem Wam, że gdyby ktoś mi sprezentował takie wydanie lalki albo małych kobietek, to byłabym zakochana, ale sama nie planuję na ten moment, na ten moment kupować tych książek, ponieważ ja już jakieś wydania tych książek mam, co prawda są trochę brzydsze, gorsze, ale też nie chcę wydawać tyle pieniędzy. Natomiast faktycznie, jeśli ktoś ma te pieniądze do rozdysponowania, to kupienie właśnie takiej lalki w takim wydaniu, naprawdę zastanówcie się nad tym. Rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, to słuchajcie, wychodzi kolejne wydanie Aftera i ja wspominam wam o tej książce, bo ona naprawdę ma ładną okładkę. Jestem zdziwiona, ale naprawdę bardzo ładnie wydają tą książkę. Bardzo mi się podoba wizualnie, wygląda pięknie. Więc jeśli jesteście fanami takich wattpadowych historii, to możecie się tym zainteresować, bo raczej Wam się to spodoba. A jeśli to, co powiedziałam, jest dla Was jakimś red flagiem, no to wiecie, czego unikać. Jeśli chodzi też o nowe wydanie, no to zostało dodane wznowienie drugiego tomu Archiwum Burzowego Światła, więc jeśli ktoś kolekcjonuje Brandona Sandersona, to jest znak dla Was, że możecie uzupełnić Wasze zbiory. Oczywiście też jakiś czas temu e, wyszedł ten najnowszy tom, e, czyli Wiatr i Prawda, część pierwsza i część druga. Te tomy też już są dostępne, zarówno w twardej, jak i miękkiej oprawie, więc możecie polować, jeśli ktoś z Was lubi Brandona Sandersona. I pewnie już słyszeliście, że kolejna influencerka wydała swoją książkę. Tym razem jest to dziewczyna, która jest związana chyba z ekipą Friza. Ja tutaj nie czuję się najlepiej w tych tematach, bo nie śledzę ich jakoś na bieżąco. Natomiast gdzieś o tej książce obiło mi się o uszy. I powiem Wam, że no ja nie jestem największą fanką tej książki, dlatego że ona powstała ze współpracy z ghostwriterką. Ja nagrałam Wam takiego shortsa, nie wiem, czy on już jest na profilu, czy on dopiero się ukaże, właśnie o ghostwritingu, że ja nie jestem fanką tego procesu, ja jednak wolę, żeby ktoś napisał książkę sama, samodzielnie, nawet jeśli ta książka będzie gorsza, w gorszym stylu napisana, to niech to napisze samodzielnie. Nie lubię tego, nie popieram do końca tego, więc ja bardzo tak sceptycznie podchodzę do tej książki, ale jeśli Wam to nie przeszkadza, no to informuję, że też taka książka gdzieś tam na rynku śmiga. I z takich nowości to też wiem, że wychodzi trzeci tom Serii Bezsilna, więc jeśli ktoś lubi tą serię, no to możecie, słuchajcie, wyczekiwać albo już kupować, w zależności kiedy oglądacie ten filmik. Ja bardzo lubię wydania tych książek, bo są prześliczne. Zawsze jak je widzę, no to się gdzieś zatrzymam, bo są naprawdę bardzo ładne, ale do samych książek jakoś tak mnie nie ciągnie. Miałam taki moment, że myślałam, że przeczytam te książki, ale jakoś tak jednak myślę, że odpuszczę sobie je. Mają bardzo kontrowersyjne opinie, niektórzy kochają te książki, inni bardzo je hejtują przez to, że te książki podobno kopiują z innych serii, na przykład jak Czerwona Królowa. No powiem Wam, że ja raczej po te książki w najbliższym czasie nie planuję sięgać, ale daję znać dla osób, które czytały, że możecie właśnie gdzieś tam już kupować ten trzeci tom.
I z tym.
Słonecznym akcentem na twarzy kończę ten filmik. Niestety nie dałam rady uciec od tego słońca i ono coraz bardziej się przebijało podczas tego filmiku, nawet jak przesuwałam statyw, to nic to nie dawało, więc e, niestety, <laughs> ale efekty świetlne musiały też być jako dodatek. Więc to już by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mega, mega mocno zapraszam Was na moje shortsy, bo faktycznie staram się je regularnie dodawać. Wydaje mi się, że mam naprawdę fajną częstotliwość, bo te shortsy wlatują tak naprawdę co drugi dzień, więc jest regularnie, jest ich dużo, więc jeśli chcecie mnie widzieć częściej niż tylko w takich rozbudowanych filmikach, no to koniecznie wpadajcie tam. I oczywiście zapraszam Was na moje inne materiały. Jeśli macie ochotę, dawajcie lajka, subskrypcję, cokolwiek chcecie, rozgoście się tu, komentujcie i do następnego filmiku. Pa, pa!